Umoczyłeś łyżkę.
Co? Ty też umoczyłaś wcześniej łyżkę. Tylko nie wiem, czy tam ludzie nie czekają tam.
To będą czekać tu. Tam nie możesz cofnąć.
To nie mogę. O, jest ktoś. Wszedł. Dostał się. Rozgryzł to. Jest. Ciekawe, czy to jest ktoś z ludzi, którzy byli wcześniej, czy ktoś nowy.
No i czekaj, ja zobaczę u siebie, <clears throat> czy jest tam możliwość.
No, no to patrz. Zrobiliśmy po waszej myśli i teraz jest poziomo. Mam nadzieję, że lepiej jest tak. Poziomo. Pasuje? Poziomo lepiej? Gdzie tu jest ten czat? W ogóle nie widzę.
No jeszcze nikt nic nie napisał.
A, a to będzie normalnie widoczne, dobra.
Tak.
Dobra jest. Logujesz się.
No.
No i okej.
Wkrótce się otworzy.
No jest.
No i okej jest, dobra.
Ale dałem ciała trochę z tym mieszaniem farszu. Bo tu na dole, kurde, ser sam jest.
Ale nie da się wysłać.
Co? No nieważne, no. To jest w ustawieniach. Ja pamiętam, że ja nic nie zmieniałem ostatnio w ustawieniach, więc powinno to być. A chodzi o, bardziej chyba o te donaty. Mm. Super Thanks to jest coś takiego. Mamy to. No ale czy to jest ważne, Aga?
No nie jest.
No.
Czemu ja nie widzę teraz tych komentarzy?
No może nie włączyłaś tutaj jednak czegoś? Mm, włącz mikrofon, bo rzeczywiście nic tu teraz nie widać. Normalny.
Tam się jakoś osobno włącza komentarze?
No, no nie, no domyślnie chyba, chyba że wyłączyłaś. <laughs> No zobacz.
No nie ma. Czekaj.
To co ty ustawiłaś?
Boże!
Chyba że nacisnęłaś wyłącz komentarze.
Nie!
Przez przypadek.